Jest jeden najważniejszy powód, dla którego się cieszę nieprawdopodobnie, że zagramy w jednej ósmej finałów Mistrzostw Świata. Ten powód nazywa się Wojciech Szczęsny. Zapraszam, to jest kanał Z Pierwszej Piłki. sześćset siedemdziesiąt jeden subskrypcji kanału Z Pierwszej Piłki. Wszystkim subskrybentom oczywiście serdecznie dziękuję i zachęcam do subskrybowania kanału. Wyjątkowe jest to, że znaleźliśmy się wśród szesnastu najlepszych zespołów na świecie, co niekoniecznie oznacza, że jesteśmy jednym z szesnastu najlepszych zespołów na świecie. Dla mnie ta jedna ósma finału Mistrzostw Świata to trzy razy więcej niż ćwierćfinał Euro. Mówi Robertowi Błońskiemu na łamach Przeglądu Sportowego Wojciech Szczęsny. Wywiad, który ogromnie polecam, bo daje trochę inną optykę. Ten wywiad jest pełny naprawdę bardzo fajnych myśli. Jedna z moich takich, jeden z moich takich wniosków, który też mam po tym absolutnie fatalnym stylowo meczu z Argentyną, mimo wszystko jest to, że jestem przeszczęśliwy, że bramkarz nasz, Wojciech Szczęsny, który ma taki turniej, będzie mógł się pokazać w jednej ósmej finału Mistrzostw Świata, bo byłoby nieprawdopodobnie smutne, jeżeli facet, który jest jednym z trzech bramkarzy w historii Mistrzostw Świata, jeśli chodzi o obronę dwóch rzutów karnych na jednej imprezie, miałby nie wyjść z grupy. I dlatego fantastyczna sprawa dla ciebie, Wojtku, no i dla nas, że będziemy mogli na ciebie dalej popatrzeć i oglądać cię w telewizji. Kanada grała ładniej od nas, ale już ma spakowane walizki. Dania również i wyleciała już do Kopenhagi. Dodałbym jeszcze, że Niemcy również wylatują do Niemiec. Za stary jestem, żeby podziwiać piękno piłki. Więcej razy na mundialu z grupy nie wyjdę. Styl zszedł na drugi plan. Jestem w jednej ósmej finału Mistrzostw Świata i dobrze mi z tym. Chciałbym też dodać to, że podkreśla Wojtek Szczęsny, że taktyką na kolejne mecze, a w tym Argent- z Argentyną, nie był antyfutbol. Szczęsny mówi tak, chodziło o to oczywiście, żeby zagrać stylem defensywnym, ale nastawić się na sprawne, dobre kontrataki, czyli cały ten styl nie polegał na tym, żeby postawić autobus, tylko chodziło o to, żeby załapać się jednak również na grę ofensywną. I jest to ważne i ważne jest też to, co pobrzmiewa w tych wypowiedziach Wojtka Szczęsnego. Zdaje sobie perfekcyjnie sprawę z tego, że no prawdopodobnie dla niego to ostatni mundial i chodziło o to, żeby właśnie zapisać się w historii polskiej piłki wyjściem z grupy. Ciążyło to ewidentnie na nim. I tak sobie przypominam też to zachowanie Roberta Lewandowskiego po strzeleniu bramki. Ten wywiad, który udzielił po meczu z Argentyną, gdzie był absolutnie szczęśliwy mimo porażki. Ja myślę, że to pokolenie piłkarzy, które już domyka tą klamrą swoją obecność w tej reprezentacji, chciało jakoś spuentować i oni teraz czują ogromne szczęście i, i ulgę. I to trzeba zrozumieć, zrozumieć, to trzeba docenić i patrząc na niektóre reprezentacje, które już się pakują i, i, i jadą do swoich krajów, naprawdę podchodźmy do tego, niezależnie od stylu, z co najmniej szacunkiem. I dzisiaj jest zupełnie inna historia przed meczem z Francją, bo wreszcie z tych pleców ta ogromna presja może zejść, może zostać ten balon spuszczony, to powietrze. Dlaczego? Dlatego, że ci nasi piłkarze, ponad trzydziestoletni, podkreślam jeszcze raz, którzy prawdopodobnie w następnym mundialu, typu Glik, typu Krychowiak, typu Szczęsny, może Lewandowski zagra, oni nie zagrają, nie będą mieli, tak jak Wojtek powiedział w tym wywiadzie, możliwości już walczenia o wyjście z grupy, więc im ten sukces był potrzebny jak tlen. I nie chodziło o styl, tylko chodziło o to, żeby zapisać się w kartach polskiej piłki, bo nieczęsto Polska wychodziła z grupy Mistrzostw Świata. Myślę sobie tak, nowa historia, nowe rozdanie przed meczem z Francją. To Francja musi, to Francja ma ogromną presję i dla Francji jedna ósma, no to jest mus, żeby ten etap Mistrzostw Świata przejść, a my nic nie musimy. My możemy, byłaby to nieprawdopodobna sensacja, gdybyśmy Francję przeszli. I my dzisiaj możemy odpalić wrotki. My nie musimy już się bronić histerycznie. My możemy wreszcie troszkę zaproponować coś innego. Wreszcie możemy nie być elektryczni, wreszcie możemy rozwiązać te swoje nogi i tą sztywność porzucić na, na, na korzyść właśnie takiej bardziej otwartej gry, tego, że coś chcemy zrobić. Jakże ja marzę, żeby ten mecz właśnie tak wyglądał, żeby nie było takiej mordęgi jak z Argentyną. I już na sam koniec pytanie do Was. Czy uważacie, że my w tym meczu zagramy trochę inaczej, trochę odważniej, trochę bardziej agresywnie, z większą intensywnością i z większym naciskiem na siłą ofensywną, przytrzymanie piłki i tak dalej? Czy mamy szansę tak z Francją zagrać? Dajcie mi proszę znać. Czekam na wasze komentarze. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Cześć!